Widzimy tutaj wbiłem 96 poziom, jak widzicie. Więc tak jak obiecałem, zostaniemy na tym 95. No i mam trochę problem z EQ, bo dużo tego dropienia, dużo nie mam czasu, no i dużo to trzeba robić, tak, więc mam trochę problem z tym EQ. I w końcu naprawili, widzicie, dźwięki, więc jest zarąbiście. Bardzo się cieszę z tego powodu. No i tak, dzisiaj na tym odcineczku ogólnie pokażę wam, jak chodzę Dunga i pójdziemy sobie na Dunga 7.5 teraz. No i wam pokażę go ogólnie, tego Dunga i... No i chciałem wam pokazać, jaki progres jest na razie, bo mały progres jest. Także wystawiłem trochę sklepik, żeby trochę hajsu zarobić. Na razie mamy 500 kk, ale wystawiałem większy sklepik i zobaczymy, ile hajsu poszło do banku. Wypłać wszystko, 200 kk, także mamy 700 kk teraz. Więc trochę poszło, ogólnie chciałem zarobić troszkę więcej, tak żeby było już 1 kkk. No ale na razie nie ma, no jest ok. Kupiłem, jak widzicie, już peta następnego, diabelski smoczek, to będzie dla PvP pet. I on wygląda tak. I on wygląda bardzo fajnie moim zdaniem i jest bardzo, no bardzo słodki, fajny pecik, bardzo mi się podoba, także peta już mamy pod PvP. Mamy też peta pod, oczywiście pod expa. No, także idziemy na tego dungeon. No i no tyle, no. Na odcinku ogólnie, tak jak mówiłem, że zacznie się na 9.5. No i tak właśnie będę robił, tylko trzeba zrobić to... Trzeba ulepszyć to całe EQ na 9.5 tutaj i na 9.5 też tutaj. I to mi trochę zejdzie. Specjalki Suri jeszcze nie kupiłem, bo są bardzo drogie. Myślę, że trochę czasu pójdzie i będą już tańsze. Także zobaczymy. No, także idziemy na tego dungeona teraz. I będzie kolejny odcineczek ogólnie około 20-minutowy, mam nadzieję. No i dungeon jest tutaj, Świątynia Chaosu. Wchodzę. No i jest git, czyli idziemy na ten dungeon tutaj wbijać te metki. No tutaj sobie biję ten natychmiast chaosu. Jak widzicie. Sorki, troszkę tutaj za głośno mam. Także nie wiem, jak to będzie wyglądało ogólnie teraz z tymi odcinkami. No, na pewno chcę skończyć to EQ pod PvP już dzisiaj, to na pewno. No i to do EQ do Expa jeszcze nie wiem, czy skończę, ale na pewno zrobię już to EQ pod PvP na 9.5. Także już będzie git z tego. No i co dalej, no co dalej zobaczymy, no.
Muszę zrobić parę misji, myślę. No i będę zmieniał tego BM-a też niedługo. Myślę, że będę zmieniał już niedługo na BM-a tą postać. No i będziemy już na BM-a latać na skillach na P, mam nadzieję, niedługo. No ale to się zobaczy, jak długo to zejdzie też wszystko. Czasami to dłużej schodzi. Także zobaczymy. Ogólnie ten dungeon do pokonania jest dość łatwy i nie schodzi zbyt długo. Problem jest w tym, że no nie chce mi się latać tych dungeonów tak dużo, a ogólnie największy problem, jaki miałem na razie z tym EQ, to jest to, że jest tych dużo tak stopni, no i wszędzie trzeba gdzieś latać, bo jest tak dużo stopni tego EQ, 5 stopni, no i wszędzie gdzieś trzeba latać, albo tu, albo tu, albo tu po to EQ, więc no zrobiłem na razie to do piątki tutaj na 7.5, ale już z tego co wiem, to na pewno już będzie musiał być to EQ na 9.5. Już musi być perf EQ dla expa na pewno. No i oczywiście pod PvP tak samo, więc no, więc tu jest perfekcyjny moment, żeby się zatrzymać na tym 9.5, no i zobaczymy, jak pójdzie. Ogólnie wiem, z tego co wiem, to będę musiał dorobić jeszcze to EQ, ale już wiecie co, nie chce mi się dropić tego wszystkiego, więc te drugie EQ, które dorobię troszkę tutaj tego EQ, to już będę chyba robił z ulepkami, już będzie skupna z hajsu, więc to jeszcze spróbuję wydropić na to EQ, ale resztę już EQ już naprawdę nie będzie mi się chciało dropić na te dungi, więc no po prostu zmiksuję, no i będę kupował te ulepki, jak się będzie dało. I zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Kurde, mnie to w ogóle mnie to denerwuje troszkę tutaj, że nie da się nigdzie wyjechać z tych spotów. No ale co, jest tak jest. No i nie chce mi się chodzić po tych mapach, ogólnie mam też do zrobienia tą... Kurde, nie mogę tego nawet robić zadań chyba. Czy mogę? Nie mogę chyba, bo na dungu jestem. No, mam jeszcze do oddania te całe te kamienie na biologię, więc to mnie też trochę... No powiedzmy, że nie jestem z tego zbytnio zadowolony, bo... No bo wiecie co, ja tyle byłem na tych, kurde, na tej mapie 7.5 i no i mam tego mało, więc no patrzcie, ile mam tych kurde czaszek, 216 aż. No i wątpię, żeby ktoś to chciał skupić. No ale zobaczymy, może jednak ktoś będzie chciał to skupić. No ja sobie pochodzę na ten New John teraz ogólnie tak z 5 razy przynajmniej. Myślę, że się przyda. No i zobaczymy, jak to już pójdzie.
No. Dużo hajsu nie mamy, 700 kk. Jeszcze SM-ki oczywiście są jakby coś, no ale SM-ki tak ogólnie nie chcę się brać za SM-ki tak od razu. Wolałbym po prostu, wiecie, dropić normalnie to wszystko. No i specjalkę, no specjalkę by się przydało już w sumie na ten 9.5. Jeśli się nie zdobędzie go niedługo, to będzie lipa, no. Bo na pewno się przyda, tak? Zobaczymy, czy mam wszystko dobrze ubrane. Tak, wszystko dobrze ubrane. Także jest git, tu też git, z tym wszystkim jest git. No, także jest wszędzie git na razie. No i ten OBS ogólnie się fajnie nagrywa, ale jest problem jedyny w tym, że trochę laguje już potem, więc to jest malutki problem, który mamy. No zawsze coś jest, nie? Ale no to jest ten malutki problem. Chaosu jest zrobiony super. Teraz weźmiemy jeszcze jednego spota tu do siebie. Weźmiemy te wszystkie bossy, moby wszystkie. No i troszkę mnie laguje niestety. Ale niezbyt wiele, no troszeczkę może być jeszcze. Się troszkę polaguje, to jest ok jeszcze. Kurde, to mnie w ogóle denerwuje tak bardzo. No i jest, gitara. Zrobione. Super. Możemy szybko zmienić te systemy w sumie. Na czwórkę, na nisko. No może będzie troszkę lepiej. No i to są te moby, które potem mi zwołają tego arcymaga i nie wiem, po co oni w ogóle zrobili tak dużo tych mobów. Wiecie co, to jest w ogóle bez sensu moim zdaniem, żeby tak dużo mobów zrobić na spocie, bo patrzcie, ile tych mobów, no po co tyle, no. To tylko lagi takie inwajtuje troszkę, no troszkę za dużo tych mobów jest. No i mamy bossa, pokażemy wam bossa, no i dobiję tego bossa, no i będzie git. Na razie na odcinek, myślę. Spróbuję coś ulepszyć, no i jeszcze coś jeszcze wymyślę, bo odcinek nie będzie taki fajowy wtedy. No bossy ogólnie, jeśli chcecie się interesujecie, to bossy się dość łatwo ubija. Myślę, że są dość łatwe na murmurku, dużo nie biją, no więc jest to dość, dość przyjemne zadanie moim zdaniem.
Także tak, ubiliśmy bossa, jest git, majonez. <laughs> Więc idziemy teraz do miasta drugiego. No i drop z tego bossa jest taki dość mały, no szczerze mówiąc, takie EQ, dużo jest tego EQ do zrobienia, drop jest dość mały. No ale jest jak jest. Także ja spróbuję tutaj ulepszyć już to EQ, no bo nie chcę na odcinkach cały czas ulepszać tego EQ, no ale na razie może być. Także ulepszymy ten kościela, 80%, no i ulepszone, super. Czyli mamy już naszyjnik mrozu. No i potem już na naszyjnik mrozu na stówkę od poziomu 100, a mamy 96, trzeba rodowa roślina razy 5. No i to dropi dość łatwo moim zdaniem. No z tego co widzicie, no ja dropiłem może, nie wiem, z godzinkę może i wydropiłem chyba ich 30, więc jest git na razie. No i tutaj też trzeba ten talizman chaosu. No i całe EQ będzie trzeba przerobić, jak widzicie, pod expa, więc no troszkę pochodzę na ten dungeon, tak jeszcze z 5 razy może. No i zobaczymy, jak to pójdzie. No, także jest tyle na razie. Co do innych rzeczy, to serio na razie nie wiem, co tutaj, co robić na razie co do innych rzeczy. Nie wiem, jak z alchemią ogólnie i z szarfami tutaj jest. Nie wiem, jak to wszystko działa, naprawdę. No ale myślę, że jakoś mi to pójdzie, no. No mam nadzieję chociaż, że jakoś mi to pójdzie. No i wszystko po kroku, tak? Wszystko po kroku. To jest taki szybki odcineczek tutaj, no bo na razie nie ma nic ciekawego, dopóki to EQ nie zrobię, więc no widzimy się, jak już to EQ zrobię, to będzie może coś ciekawszego. Chciałbym też ogólnie parę rzeczy, których mam na liście, chciałbym zrobić, to chciałbym na pewno zbić parę legend na odcinku, to by było super. Chciałbym w dodatku jeszcze może, no, polatać na jakieś inne dungi, porobić PvP, no i inne ciekawe rzeczy, ale tych ciekawych rzeczy nie mogę robić na razie, bo jestem teraz zajęty zrobieniem tego EQ, więc zobaczymy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcineczek, taki no średni odcineczek, no ale na razie.